Słyszałem swój głos i jednak stwierdzam, że rapowanie najlepsze.
A do czego się nadajesz?
Ja do rapowania mam bardzo fajny tekst.
Do rapowania?
Tak.
To czekam. Cześć, nazywam się Patrycja Rygusiak, a to jest program Gotuj z. Moim dzisiejszym gościem jest...
Tajemnicza Monika, słuchajcie, dzisiaj będziemy robić deser wraz z Patrycją. Mam nadzieję, że nam to wyjdzie i że nic się nie spali.
Tylko budyń możemy spalić. A jesteś dobry w paleniu?
Szczerze, gotuję w domu tak, że pomagam mamie, gotowałam mu całki, dlatego w apartamentach również, bo bardzo często nam się zdarzało, że nie chcieliśmy jakiegoś jedzenia kupnego, tylko chcieliśmy, żeby po prostu było coś domowego.
Rodzinny klimat i w ogóle.
Tak, tak, oczywiście. Dlatego no, ja gotowałam w apartamentach z kolegami, z koleżankami, dlatego nikt nigdy nie narzekał. Twój gość poprzedni, czyli Tajemniczy Mateo Queen, tak samo wziął.
Też nie narzekał, jak gotowałaś.
Też nie narzekał, jadł polędwiczki moje, jadł mielone moje, z ziemniakami pire, z zwykłymi ziemniakami, także nie mogę powiedzieć.
No to ja tutaj jestem ciekawa, jak sobie poradzisz w kuchni dzisiaj.
Desery to raczej nie moja bajka, ale spróbujemy, zobaczymy.
Też tak jak Mateusza zabiorę cię do Włoch i zrobimy coś a la tiramisu.
Mhm.
Ale na budyniu i z prażonymi jabłuszkami oraz biszkoptami,
O, ciekawie.
które nasiąkną i cały deser będzie bardzo delikatny, przyjemny.
Ciekawie. Dobra, nie ma problemu, myślę, że dam radę.
Dobra, budyń gotowałaś?
Tak, ja wiem, jak się budyń gotuje, oczywiście.
To proszę.
Chociaż wolę budynie inne.
Nie wiem, co powiedzieć. Na to się nie pisałam.
Czekaj. Czekaj.
A wiesz, jak robić budyń i czytasz?
Tak, tylko czekaj.
To trzeba znać na pamięć.
Dobra.
Jedna saszetka zawsze pół litra mleka. Teraz mamy dwie, czyli
Tak, szklanka półlitrowa to jest tu, o.
nie mamy miarki, więc wlewamy litr. Znaczy, nie, tak się nie robi, kochana.
A najpierw to, później to, przepraszam.
Sorki.
Możesz zostawić trochę w opakowaniu.
A, zapomniałam o gwincie.
Ty zapomniałaś o gwincie? Bo ja jesteś też dobra.
Nie zawsze o nim pamiętam. Mam.
Ho, ho, ho. Nie, zaczęliśmy gotować już burdel w tej kuchni.
Dobra, zaraz to posprzątam, no Jezu, przecież nie zostawię ci takiego sypu.
A nie miałaś nie wlewać całego mleka do końca.
Powiedziałeś cały litr, no to...
Tak, a powiedziałam, żebyś zostawiła trochę na końcu. To się nagrało, więc nie kłam.
Ja nie mogę, no dobrze.
I to teraz z garnka trzeba przeleć z powrotem do butelki.
Tak, z powrotem, nie. Z powrotem...
Nie, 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 to jest nasze.
A to jest na ten. To trzeba do czegoś przelać. Dobra.
Dasz radę? Nie wylejesz?
Tak, tak, dam radę.
Bo się ręce trzęsą trochę. O, dobra, ale już, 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 już.
Nie, dam radę. Okej.
Dobra.
Proszę.
Dziękuję. Teraz co? Wstawiamy.
Tak, na 120 myślę, że wystarczy. Bo jak 170 albo 250, to zacznie się strasznie tak gotować, że podejdzie piana, tak?
Tak? A piana i tak będzie, jak się ugotuje.
No tak, bo trzeba będzie kołnierz ściągnąć, prawda?
Trzeba umieć.
OG.
Nie sądziłam, że będzie tyle śmiechu. Znaczy, przygotowałam się na śmiech, ale nie aż taki. Dobrze.
A powiedz mi tak, występowałaś w MasterChefie, prawda?
A mogę ci ja zadawać pytania?
Okej.
Bo to ty jesteś moim gościem.
No okej, spoko.
No to chciałeś.
Patrycja zabije to dosłownie. Dobra. Spokojnie, wdech, wydech.
Oddycham niczym jeż ostatnio, po którym skakał mój pies.
O nie. Dobra.
Dobra, chciałam się dowiedzieć, co robisz na co dzień. W mediach, nie w mediach.
Ja na TikToku, na Instagramie siedzę, także no różnie, zależy gdzie ucho przystawisz. Ale nie, głównie zaczynam na TikToku i na Instagramie poprzez kontrowersje i dramy, które urządzały osoby po prostu popularne, czyli Rafalala i w ogóle także.
Gorąca prośba, umyj ręce, bo dotykałaś włosów.
Dobrze.
Nie dotykamy włosów podczas gotowania.
Dobrze, okej.
Jakie filmy kręcisz? Bo widziałam coś tam, że tam trochę tańczysz do Dodzi.
Ja kuchnia. Owszem, owszem, ale moje konta już niektóre są zbanowane, bo posiadałam i nawet i 100 tysięcy obserwujących, które mi zbanowali niedawno. No ale te teraz budujemy.
To co takiego kontrowersyjnego robisz w takim razie, że masz te konta zbanowane?
Bardzo często pyskowałem do ludzi, bardzo.
Pyskowałaś, tak?
Wyzywałem ich od najgorszych, a szczególnie gifterów, którzy po prostu tam gdzieś u moich przeciwników więcej wysyłali i w ogóle zacząłem ich naprawdę wyzywać. A później zacząłem zmieniać swoje podejście na TikToku.
Czyli mieć na wszystko wylane.
Tak, teraz po prostu mam to gdzieś.
Dobra, tu mamy mleko. Przejdźmy może trochę do gotowania.
Mhm.
Do środka wsypujemy budyń. Chcesz wsypać?
Mhm. Jasne. Proszę.
Dzięki, jeszcze jeden. Nie zamykaj, nie zamykaj, nie zamykaj.
Już.
O, dobra. Teraz co?
Jeszcze raz, bo to jest jednak kosz.
Widzę, że się uczysz szybko.
Nie, akurat nie. W domu też tak robię.
<laughs> To dobrze, masz dobre nawyki.
Tak, a poza tym no, miejsce pracy musi być...
Chcesz potrzepać trochę?
Trzeba, to ja mogę, wiesz.
To proszę, ja już z kulturą.
Z kulturą, okej.
A można bez kultury trzepać?
Tak, no bo ja... Można, mój przyjaciel na przykład Matthew Iwo Queen, to on trzepie bez ustanku. Ale on się na tym doskonale zna, ale i tak go kocham, jest moim przyjacielem, Jezu, przepraszam.
Spokojnie, nie przejmuj się, jak wylejesz, to wylejesz.
Moim przyjacielem jest, zawsze był, jest, będzie i zawsze go będę wspierać. Znam go 15 lat, dlatego.
No to takich przyjaciół to ze świecą szukać.
No.
Ale oglądałam wczoraj sketch.
Często się kłócimy, bardzo często, bo często idzie o fanów, często <laughs> idzie o live, niektóre.
Ale kłócicie się o fanów, że on chce twoich, ty jego, czy jak?
Nie, dużo osób, że tak powiem.
Dobra, ja teraz tutaj przejmę ster.
Operator, bardzo poproszę o papier, jeżeli mogę.
O co prosisz?
Operator, papier poproszę. Bo trzeba tutaj ładnie powycierać, żeby było miejsce bardzo czyste. Dziękuję uprzejmie. Powiem tak, bardzo często się kłóciliśmy przez osoby, które nas skłócały. PatoCelebryty, czyli grupa, to tak nie jest na przykład ta grupa hejterska, jak sami ludzie należą do niej, wiesz? I często robią nam na złość i próbują nas skłócić.
Patrzcie, zapomniałam o cukrze.
Okej, przepraszam.
Zrobimy mniej słodki.
Ja lubię tylko słodkie.
Ale jesteś słodka, więc akurat będzie równowaga.
<laughs> Ja lubię tylko słodkie. Szkoda, że u facetów nie jest tak słodko zawsze. Za każdym razem.
Muszę jeść więcej ananasa. Dobra, budyń mamy.
Panowie, pamiętajcie, żeby jeść tylko ananasa. Tylko, żeby było bardzo słodkie.
A no to ja powiem takiego suchara. Gdzie rosną, zapytam cię, gdzie rosną ananasy?
Afryce?
Nie, na drzewie czy w ziemi?
W ziemi.
Dobrze, ja dzisiaj powiedziałam, że na drzewie, jak kokosy.
Kokosy rosną rzeczywiście na drzewie, na palmie, to jeszcze zależy jakiej. Bo są dwa rodzaje kokosa.
Zależy, komu palma odbije.
<laughs> Mi zawsze odbija. Dobre, takie wyważone, super.
Cieszę się. Dobra. To będziemy, każda z nas zrobi swój deser. Zamieńmy się.
Mhm. Ups.
Dobrze. Mamy tak, mamy budyń, biszkopty i prażone jabłka oraz cynamon.
Mhm.
Na sam spód kładziemy biszkopcika.
Tak. Mhm, jasne.
Ja tu jeszcze na talerzyku położę. Zrobimy taki jeszcze trochę inny deserek.
Mhm.
I teraz tak. I teraz nalewamy do naszej szklaneczki budyń. Możesz szklankę podnieść do budyniu, wtedy nie będzie kapać. 3 łyżki.
Dobra.
A jak tak już sobie robimy te deserki, to może opowiesz mi taką jakąś, nie wiem, najśmieszniejszą sytuację ze swojego życia?
Mhm. Najśmieszniejszą. To właśnie była początek mojej kariery, jak się kłóciłam z swoją, przepraszam, przyjaciółką, czyli z Falalą, i kłóciłyśmy się o paznokcie u Chinek.
Jak to paznokcie u Chinek?
No, <laughs> ponieważ kłóciłyśmy się zawsze o salon, w którym robimy swoje paznokcie. Tyle wystarczy?
Ale nie do końca, musisz tak, pokażę ci jak. Nie, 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 dobrze było ilościowo, ale żeby nie włożyć do środka, tylko tak strzepać.
Mhm. Aha, <laughs> dobra. Nauczę się chociaż perfekcyjnie czepać.
Powiedziałeś, że umiesz, czy kłamać?
Umiem, tylko nauczę się teraz to perfekcyjnie robić.
Okej. Dobra.
Dobra, teraz kolejna warstwa.
Biszkopta, tak.
Biszkopcik.
I kolejne trzy.
Kolejne trzy.
Okej. Ten butyl to taki gęsty jak ten.
Jak co? No jak co? Porównania.
Co?
Jedziemy w porównania.
Taki gęsty jak to, co ja się zajmuję zawsze ze swoimi partnerami. Ale tym partnerem obecnie teraz, bo mam jednego tylko, a wcześniej.
A zazwyczaj masz ilu?
Nie, pracowałam kiedyś w takim, a nie innym zawodzie i no było ich sporo.
Czyli jednym słowem doświadczona jesteś życiowo.
Tak, tak, akurat tak, ale no nie ma się czym chwalić, naprawdę. Bo strasznie to niszczy psychika.
No w sumie nie dziwię się.
Strasznie ma zniszczona psychika i w ogóle tak, że...
Możesz nałożyć na to jeszcze jabłuszek.
Mhm, jasne.
A najbardziej przerażająca historia twojego życia?
Najbardziej przerażająca. Jak facet mi przyjechał po nodze, miałam operację nieskładaną. Właśnie w takim zawodzie.
Tak?
Tak, właśnie w takim zawodzie zdarzyło mi się tak, że facet po prostu przyjechał do Pilzna, był przez kogoś nasłany prawdopodobnie, bo do tej pory sprawa nie została wyjaśniona. Ale otrzymałam odszkodowanie i miałam nogę operacyjnie składaną.
Kupę hajsu. <laughs>
No. To było najgorsze w moim życiu. Przez prawie 5 miesięcy nie mogłam chodzić w obcasach, nie mogłam w ogóle założyć żadnych butów, nic.
Dramat, w obcasach nie mogłaś chodzić.
No niestety ja uwielbiam szpile, a szczególnie
A szczególnie wbijać. <laughs> Słyszałam stąd te wany na końcach.
19. Mateuszowi bardzo często wbijam szpileczki, jak mnie wkurzy. Niestety, ale i tak się kocham mojego przyjaciela, nie mogę powiedzieć.
Jak tam twój deser?
Ale chyba dobrze. Chyba. Cały biały.
Tak jak robisz?
Tak jak lubię.
Dobra, ja już też możesz na mój nałożyć trochę jeszcze jabłuszek.
Mhm, jasne.
Ja to robię dla operatora taką super wersję.
No, trzeba będzie. Pan operator bardzo pomocny.
Trochę to wygląda jak żygi.
Spadaj. To sobie dołożę, o, masz. I nie wygląda to źle, o.
No bo złe są te, złe są szklaneczki.
O, ale jest ładnie, no.
Ale namięknie teraz i będzie łatwo połykać.
Przepraszam bardzo, ładnie to wygląda. To co ty gadasz w ogóle? Tylko, że...
Namięknie, biszkopty namiękną i będzie łatwo przełknąć i nie będzie trzeba gryźć.
Tylko...
Dobrze, że pomyślałaś o tym, że nie mam czym gryźć.
Nie powiedziałam, że nie masz czym gryźć, tylko że nie będzie trzeba gryźć. Ja jestem taktowna.
Ale mówię, że dobrze, że <laughs> pomyślałaś.
A jak to się stało?
Wiesz co, zaniedbania moje, ponieważ nie tylko za granicą, ale tak samo tutaj w Polsce, no za dużo pewnych używek i zaniedbanie z mojej strony. Ja się do tego szczerze przyznaję, ponieważ no, po co ja mam kłamać ludzi? Żeby później mi powiedzieli, że o, w wywiadzie mówiłaś co innego, a co innego w programie.
Nie.
No.
No wiem, nie można kłamać.
Chociaż często mi się zdarzało coś takiego, ale ja się staram mówić cały czas prawdę i tylko prawdę.
No wiesz. Nawet teraz mówiąc to kłamiesz.
Nie, tak mówię ci czystą prawdę.
No tak, tak, tak się tylko spodziewam.
Serio. Dlatego patrzę, aj. To się daje tylko szczyptę, prawda?
To tam masz idealne paznokcie, tak akurat idzie pod paznokcie i pod paznokcie wysypię.
Nie, mam czyste pazurki, bo cały czas dbam o to, żeby było estetycznie zachowane wszystko. O. Pięknie. Mimo takiej długości ja mam zawsze czyste paznokcie. <laughs> Wszyscy mi się pytają, jak ja to...
Pozwól, że nie będę tam zaglądać.
Powiem ci tak, wszyscy się mnie pytają, co ty robisz, że ty nie ubrudzisz ani nic, jak ty się w ogóle podcierasz.
Siesz.
Nie. Normalnie, miałem kawałek papieru toaletowego po prostu i ja sobie czeszę wszystko, także nie można powiedzieć. Ja na tym punkcie mam wariacja.
Dobrze, możesz, myślę, że spróbować. Poczekaj, zaraz zrobimy tak.
Mhm.
Umyjemy te łyżeczki.
Jasne.
Dobra, zanim spróbujesz, poproszę jakiś rap o daniu.
Czekaj.
Na freestyle coś lecisz?
Czekaj, tak. Czekaj, ja wymyślę na poczekaniu. To tak znaczy, poczekaj, <laughs> ja tak nie potrafię na szybko, musiałabym mieć 2-3 minuty. Ale tak. To jest nasz deser. Dzisiaj gotujemy, bo właśnie teraz zjeść go chcemy. Pamiętajcie ludzie, pamiętajcie o tym. To nie są żarty i żadne kłopoty.
<laughs> Brawo!
Mega. Brawo, brawo, brawo.
No ja to na poczekaniu wymyślam. Ja mam dobrą po prostu, że tak powiem, taktykę do robienia rymów, bo szybko potrafię wziąć i znaleźć do danego słowa rym, tak.
Szybko pracujesz językiem.
Nie tylko.
No jak rapujesz, to trzeba szybko pracować językiem.
<laughs> Językiem też, nie w takiej sytuacji. Dobra, spróbujmy ten nasz deser, czy to wyszło w ogóle.
Za mało cukru.
Kochani, pyszne, nie za słodkie. Zważyły się smaki i naprawdę jest dobre.
Ona kłamie.
Nie kłamię. No, ty lubisz bardzo słodkie, prawie likier, ale no dla mnie smak jest odpowiedni, pyszne.
Nie, nie jest słodkie i na pewno... Na pewno nie jeden. Nie, na pewno Mateusz będzie się zachwycać, albo możecie się pokłócić właśnie z Mateuszem, czy za słodkie, czy za mało słodkie.
Ale myślę, że... Ale nie, myślę, że Mateuszowi też posmakuje, bo on nie lubi mdłego, takiego słodkiego jak likier, tylko lubi wyważone smaki. On jest bardzo wybredny, jeżeli chodzi o jedzenie, jeżeli chodzi o desery.
Ale ty go znasz.
No, jak własną kieszeń. Znam każde jego zachowanie i w ogóle wiem, kiedy go nie wkurzać, nie denerwować, żeby też nie podburzyć jego zachowań. No ludzie jakby to wiedzieli, to może by inaczej do niego podchodzili, tak?
No ja go poznałam i uważam, że...
Ale jak cały czas biorą i irytują go swoim zachowaniem i pokazują fałszywą twarz, no to nie wiedzą, jak się zachować.
No niestety trzeba mieć twardą dupę w świecie internetu.
Ale jeszcze dużo przed nim. On jest młody, także jeszcze dużo przed nim.
Życzę tobie i jemu wszystkiego co najlepsze, a
A ja ci dziękuję za gotowanie na dzisiejsze tego deseru.
<laughs> dziękuję.
Buziaki, kochani, i życzymy wam miłe, nie tylko, ale dobrego jedzenia.
Słodkiego dnia.